Pochwalony Jezus Chrystus, mówi ojciec Grzegorz Ginter, jezuita. W tej kolejnej konferencji, w naszych rekolekcjach chciałbym powiedzieć o takim słowie dosyć technicznym, jezuickim słowie z duchowości ignacjańskiej, mianowicie o poruszeniach. Poruszenie. Co to jest w ogóle, z czym to się je? Ponieważ z tym się spotkamy też w naszych rozmowach indywidualnych, w różnych tekstach, w wprowadzeniach do modlitwy, w tym w punktach. Możemy spotkać to słowo poruszenie, poruszenia, ale nie zawsze wiemy, o co w tym słowie chodzi. Chciałbym powiedzieć krótko o samym słowie oraz pokazać drogę poruszeń, która, yy, które odbywają się w nas, do czego nas prowadzą, w jaki sposób to się wszystko odbywa, yy, ponieważ to właśnie yy, poruszenia są zwyczajnym językiem Pana Boga, który do nas mówi. Że przez poruszenia Pan Bóg komunikuje się z nami. Wiemy, że nie, nie mówi do nas tak zwyczajnie jak drugi człowiek. Oczywiście możemy odczytać, że mówi do nas przez drugiego człowieka, ale Bóg, który bezpośrednio kontaktuje się, komunikuje z duszą, robi to za pomocą poruszeń. Poruszeń wewnętrznych, poruszeń duchowych. I czym jest poruszenie? To jakoś oczywiście idzie od świętego Ignacego, który żył sobie w świecie tak jak żył, robił różne rzeczy, był żołnierzem, walczył, mieszkał na dworze i tak dalej, i tak dalej, ale w pewnym momencie zaczynają mu się powoli otwierać oczy. To jest po tym, kiedy doświadcza, można powiedzieć, porażki w bitwie pod Pampeluną, kiedy jest ranny i kiedy trafia na swój rodzinny zamek i tam w czasie rekonwalescencji się nudzi, więc czyta książki, a że nie było innych, to czyta pobożne, ale równocześnie rozmyśla sobie o różnych rzeczach ze swojego dawnego życia. I zaczynają mu się w tym wszystkim powoli otwierać oczy. Na co? Na wewnętrzny świat, na to, co się w nim dzieje i zaczyna dostrzegać, że przychodzą do niego różne myśli, różne odczucia, różne impulsy, którymi on nie bardzo może coś zrobić w tym momencie, może je obserwować, może się im przyjrzeć, może zobaczyć, że każdy z tych impulsów, z tych myśli ma jakąś energię w sobie i popychają go do zrobienia czegoś, do działania jakiegoś. I tym właśnie jest poruszenie. To jest pewien impuls. Jeśli chodzi o życie duchowe, to takim impulsem może być Boże natchnienie do jakiegoś dobra, do przebaczenia. Takim impulsem może być też pokusa złego ducha do zrobienia czegoś złego. Też jest poruszeniem. I tutaj właśnie takie ważne rozróżnienie, uszczegółowienie. Święty Ignacy mówi, że są w nas trzy rodzaje myśli.
On te poruszenia nazywa myślami też. To nie jest myśl w naszym nowoczesnym znaczeniu, to jest myśl, która jest połączona z uczuciami, czyli ma w sobie energię do działania i ona rzeczywiście popycha człowieka do, do działania, do konkretnego działania. Wiemy dobrze, że na przykład pokusa ma w sobie taką energię. Ona jest pewną myślą, jest czymś, co rozumiemy, tak? Zrób to, zrób tamto, nie rób tego, nie rób tamtego. Ma w sobie jakąś energię, jakiś ładunek emocjonalny, który za tą myślą stoi, czy raczej z tą myślą jest jakoś mocno sklejony. I ta energia, bo, bo to, co w nas ma energię, to są właśnie emocje, ona popycha do działania. Właśnie, żebym to zrobił, albo żebym tego nie robił. Tak? Jak to słynne y, puchatkowe powiedzenie, żeby mi się tak chciało, jak mi się nie chce. Tak? Czy ja od, mam sobie myśli, że mi się nie chce, czy mam, mam pewną koncepcję tego, mam pewną wizję tego w środku, a równocześnie mam taką energię, albo bym powiedział brak energii do zrobienia tego. Że, że z tym jest połączone jakieś coś więcej niż tylko sama konstrukcja intelektualna. I ona popycha mnie do zrobienia tego. Na przykład, żeby się położyć i absolutnie nic nie robić teraz. I oczywiście to jest do rozróżnienia, czy to jest chęć słusznego odpoczynku, czy właśnie jakiegoś słodkiego lenistwa, które mi się włącza. Słusznego odpoczynku po ciężkiej pracy, czy bardziej z tego, że mi się jednak czegoś nie chce i moja zraniona natura szuka wygody i, i odpoczynku tam, gdzie go zasadniczo nie znajdzie. Więc poruszenie to jest impuls w nas, pewna myśl, która zawiera w sobie um, ładunek emocjonalny też i pcha mnie do zrobienia czegoś, a więc jest ukierunkowana na coś. Te, te poruszenia w nas, te myśli, jak mówi Ignacy, właśnie kończąc tę tę moją wcześniejszą myśl, Ignacy mówi, że są trzy rodzaje myśli. Jedna jest moja własna i ona jest taka dosyć neutralna, bym powiedział, ale są dwa, dwa rodzaje myśli, które przychodzą do mnie z zewnątrz, a więc nie są moje, tylko przychodzą jakby z zewnątrz. Ignacy je wprost nazywa. Jedna jest od dobrego ducha, druga jest od złego ducha. Czyli coś mnie pcha ku dobru, a coś mnie pcha ku złu. Tu są natchnienia Boże, a tu są pokusy. Poruszenia do złego. Poruszenia do dobrego i poruszenia do złego. Te mm, poruszenia mogą mieć swój bodziec. Ten bodziec mm, może być, e, jest coś, co je wywołuje, te poruszenia. Czytam pobożną książkę, mogę mieć poruszenie na przykład, żeby się pomodlić. To ta książka jest bodźcem do tego, żeby się pomodlić, bo ta pobożna książka tak mnie zachęciła.
Albo mogę, nie rozpoznawszy tego, no, odpocznę sobie piętnaście minut, bo rzekomo jestem zmęczony i po tym słodkim piętnastominutowym lenistwie patrzę, że w ogóle mi się nie chce wstać z tego fotela. Że to się we mnie jeszcze pogłębiło, że ta myśl, która przyszła, była pewnym bodźcem, tak? Poruszyła mnie do działania, ja to zrobiłem, ale potem się okazuje, że za tym idzie kolejne poruszenie, żeby w sumie w ogóle dzisiaj sobie odpuścić cokolwiek. Poruszenie jest pewnym współdziałaniem myśli i uczuć, pewnych odruchów też, upodobania i odrazy, czyli coś mnie przyciąga albo coś mnie odpycha i one się pojawiają w nas spontanicznie, w naszej świadomości i popychają mnie w jakimś kierunku. I teraz możemy powiedzieć, co ja z tymi poruszeniami mam zrobić. Może, może najpierw jeszcze, zanim co zrobić, to ym, na naszej modlitwie będziemy mieli poruszenia, bo może od tego by trzeba wyjść. Na naszej modlitwie możemy mieć poruszenia i święty Ignacy zakłada, że będziemy mieć poruszenia. To znaczy, kiedy rozważam Słowo Boże i Słowo Boże jest tutaj bodźcem wtedy, wywołuje we mnie jakąś reakcję. Czytam słowo pójdź za mną i ono może we mnie coś wywołać. Niekoniecznie pójście za Chrystusem, niekoniecznie specjalne powołanie. Może wywołać też złość, może wywołać smutek, może wywołać jakąś inną reakcję, lęk, obawę, żeby to wcielić w życie, albo nie wiem, jak to wcielić w życie. Mogę słyszeć jakiekolwiek inne słowo, ono do mnie dotrze, nie tylko do ucha, ale przez ucho do mojego serca i tam mnie poruszy właśnie, tam mnie dotknie. Więc na modlitwie tak naprawdę spodziewamy się poruszeń, otwieramy się na poruszenia, czyli na to, że to słowo będzie do mnie mówić. W tym, żeby te poruszenia się pojawiały, czyli żeby Pan Bóg zaczął do mnie mówić. I to nie jest o tym, że Pan Bóg nie mówi. To o to chodzi, że my nie jesteśmy uważni na Jego słowo, że my nie jesteśmy otwarci, nie szukamy Go. To w tym mają nam pomóc też te punkta wprowadzenia do modlitwy, które dostaliśmy. Tam czasem są pytania pomocnicze, które pobudzają moje myślenie, pobudzają moją uczuciowość, moją refleksję nad swoim własnym życiem, nad moim życiem. To wszystko wzbudza we mnie różne poruszenia. Coś to ze mną robi. To mnie jakoś dotyka, intryguje, zaciekawia, zasmuca, coś ze mną robi. Tym właśnie jest poruszenie. Że to Słowo Boże, które przychodzi do mnie, ono coś ze mną robi. Ja coś odczuwam w środku. Żeby odczuwać poruszenia, to potrzebuję mieć w jakimś stopniu kontakt ze swoimi uczuciami, bo one tam się też pojawiają. Są połączone z myślami, ale to nie jest taka myśl kartezjańska, byśmy powiedzieli, tylko intelektualna. To jest, to jest myśl połączona z uczuciem.
I teraz możemy powrócić do pytania, co ja mm, mam zrobić z takim poruszeniem? Ono do mnie przychodzi. Ja je, ja je jakoś łapię w sobie, notuję, jakoś zauważam je. I co ja mam teraz z tym zrobić? Pierwszą rzecz, którą potrzebuję zrobić, i to jest też w procesie rozeznawania duchowego, to jest kolejne techniczne pojęcie ignacjańskie, ale tym się teraz nie będziemy zajmować, rozeznawaniem. Mianowicie pierwszą rzecz, jaką należy zrobić z tym, co do mnie przychodzi jako poruszenie, to jest interpretacja tego, co przeżywam. Potrzebuję nauczyć się interpretować moich poruszeń i zobaczyć, do czego chcą mnie doprowadzić w dalszej drodze. Tak? Bo, bo jak mówiłem, to poruszenie ma w sobie energię, żebym ja podjął jakąś decyzję i ją wcielił w czyn. W związku z powyższym, a mój czyn może być dobry albo zły, ale przecież my chcemy dobre rzeczy robić. W związku z powyższym ja potrzebuję już tutaj wiedzieć, co się ze mną dzieje, przy tym poruszeniu, tym, co jest takie wewnętrzne i niewidzialne, po to, aby mój widzialny czyn był dobry, a nie zły. A jeśli będzie zły, to bym umiał wrócić do tego poruszenia i zobaczyć dlaczego. Czy coś tutaj nie usłyszałem, coś źle zinterpretowałem, źle odczytałem i dlatego mój czyn potem był taki, a nie inny. Czyli jest bodziec, który pobudza we mnie poruszenia i one domagają się interpretacji. To znaczy, że ja nie mogę tak w pełni ufać wszystkiemu, wszystkim myślom, które do mnie przychodzą i powiązanych, powiązanym z nimi y, uczuciom nie mogę. Bo sam Ignacy mówi, że są we mnie trzy rodzaje myśli i dwa z nich pochodzą z zewnątrz, w tym jedno od złego ducha. Więc jest ryzyko pomyłki, że ja to, co od dobrego wezmę, to, co od złego pomylę z tym, co od dobrego i pójdę za tym. Dlatego potrzebuję, kiedy jest poruszenie, które byśmy powiedzieli w pewnym sensie jest ślepe, jest spontaniczną jakąś reakcją na bodziec, który do mnie przychodzi, na przykład na Słowo Boże, które mnie dotyka, Słowo samego Boga, to tak jak dotyka mnie też Słowo drugiego człowieka i ono też coś we mnie może wywołać, jakąś reakcję i tą reakcją jest właśnie poruszenie, to ja potrzebuję to zinterpretować, rozważyć. Czyli do tego ładunku emocjonalnego dokładam moje rozumowanie, rozważanie tego słowa. Ale co Ty chcesz mi, Panie Boże, przez to powiedzieć?
Słyszę słowo na przykład pójdź za mną. I ono coś we mnie robi, na przykład smutek mi przynosi. Hmm. I zaczynam się zastanowić, zastanawiać, dlaczego smutek? Przecież to jest dobre słowo. Pan Bóg mnie zaprasza do drogi za sobą. I to wcale nie musi oznaczać powołania do, do bycia, nie wiem, księdzem, zakonnikiem, zakonnicą, tylko do pójścia za Panem Bogiem w mojej codzienności. A dlaczego to mój smutek wywołuje? I mogę zacząć to słowo rozważać. Co Ty chcesz, Panie Boże, mi przez to słowo powiedzieć? Dlaczego ono wywołuje we mnie smutek? Czy ono nie wiąże się przypadkiem z jakimiś konkretnymi wydarzeniami z mojego życia i dlatego wywołuje smutek? A może tak być, bo na przykład widzę, że w tej i w tej i w tej konkretnej sytuacji życiowej nie szedłem za Panem Jezusem. Szedłem za swoimi zachciankami. I Pan Bóg, to słowo, które On wypowiada, a we mnie wywołuje taką reakcję, On chce mi przez to pokazać, przez mój własny smutek, a smutek jest takim uczuciem, który mówi o stracie, że ja tracę, kiedy nie idę za Panem Bogiem. Że ja odczuwam pewien, może nawet niepokój w związku z tym, że robię coś niezgodnie z prawem miłości, niezgodnie z Bożą wolą, która wyraża się w miłości, wyraża się w dobru, wyraża się w prawdzie. Tak? Czyli Słowo Boże, konkretne słowo, jedno krótkie zdanie, pójdź za mną, mogło we mnie wywołać taką reakcję. To jest droga poruszeń we mnie. Poruszenie przyszło i ja je zaczynam interpretować. W jakim kluczu? Po pierwsze w kluczu mojego życia, co w tym życiu się dzieje, a po drugie w kluczu Ewangelii. W jaki sposób to moje życie odpowiada życiu ewangelicznemu, życiu Bożemu, życiu właśnie w kluczu dobra, prawdy, miłości, pragnienia Boga, wzrastania w tym. To może mi się objawić, to może mi się pokazać i mogą mi się zaraz potem pojawić pragnienia, kolejne uczucia i kolejne pragnienia, bo to poruszenie mnie coraz bardziej wciąga, jakby wikła, wzbudza pragnienie. Na przykład chcę iść naprawdę, Panie Boże, za Tobą. Nie chcę się błąkać po jakichś swoich ścieżkach, tylko chcę iść naprawdę za Tobą i tylko za Tobą. W moich codziennych wyborach, w moim y, powołaniu, w jakim żyję, w mojej pracy, w moich relacjach, w moich obowiązkach i tak dalej, i tak dalej. Chcę iść za Tobą. A Twoje słowo przez poruszenie pokazało mi, że w konkretnych dziedzinach mojego życia tak się nie dzieje. I ja mogę podjąć decyzję wtedy, co ja chcę z tym zrobić. Na przykład, że chcę to naprawić. Albo na przykład, że chcę pójść i pomodlić się i poprosić Pana Boga o łaskę, żeby tego we mnie dotknął i przemienił. Bo czuję na przykład, że ja o własnych siłach tego nie zrobię.
I wtedy <clears throat> jest kolejna rzecz, wcielam to w, w czyn, przechodzi w działanie. Święty Ignacy, kiedy przy, pod, przychodziło do decyzji, którą odczuł w sobie najpierw przez poruszenie, zinterpretował i to pobudziło jego pragnienie, to miał bardzo dużą determinację i stanowczość do robienia tych rzeczy. Bardzo szczególnie mu to wyszło właśnie w czasie tej rekonwalescencji na zamku w Loyoli, kiedy postanowił, że odtąd będzie żył inaczej. I w autobiografii zaznacza, że nikt i nic nie było go w stanie z tej drogi jakby zrzucić. Tak? Nikt, nikt i nic nie mógł go był w stanie przekonać, żeby zrobił inaczej. Jego brat coś podejrzewał, próbował z nim rozmawiać. Nie było takiej siły. I on to wcielił w życie. Jak to zrobić, jak to wcielić w życie, to jest kolejna rzecz tej drogi poruszeń, jakie środki wybrać, jakie będą najlepsze, w którą stronę pójść. To już jest o decydowaniu. Ale wcześniej jest o rozeznawaniu swoich poruszeń, do czego ja jestem zapraszany, w jaką stronę mnie ciągnie, a od, w jakiej strony mnie nie ciągnie, wręcz odpycha może. W jaką stronę mnie odpycha. Ja potrzebuję rozeznawać, czyli interpretować te różne poruszenia, które we mnie są, bo jak mówiłem, mogą pochodzić niekoniecznie od dobrego ducha, niekoniecznie z dobrych natchnień. A czasem się mylimy w tym, że niektóre natchnienia wydają mi się i są pobożne, w związku z powyższym należy im z góry ufać. Otóż wcale tak nie jest. Mogę być ojcem, yy, mężem, ojcem, mieć swoją pracę, obowiązki i może mnie ciągnąć do tego, żeby codziennie być na mszy, w tygodniu do trzech wspólnot należeć, a dlaczego nie do czterech? Że chodzić do kościoła często, się modlić, bo mam duże pragnienie modlitwy. Mogę chcieć jeździć ciągle na pielgrzymki, ciągle angażować się w parafię. Byśmy powiedzieli, czy to źle? Samo w sobie nie. Ale ta interpretacja takiego poruszenia, gdybym miał, że chcę więcej, chcę więcej działać, Kościół mnie potrzebuje, wspólnota mnie potrzebuje. Mogę mieć takie poruszenie, ale potrzebuję zobaczyć nie, czy ono jest dobre, czy złe ogólnie, bo byśmy powiedzieli, że rozeznajemy tylko dobre poruszenie, a to jest dobre poruszenie, tylko czy ono jest dobre dla mnie, w mojej konkretnej sytuacji życiowej. Może się okazać, że wcale nie jest dla mnie dobre, choć wydaje się takie pobożne, ponieważ ja, uczestnicząc w tylu rzeczach, celowo to przyjaskrawiłem, ilość tych wspólnot i tego chodzenia i angażowania się w Kościół, ale znam takie przypadki, zaczynam zaniedbywać to, co jest moim pierwszym powołaniem, bycie mężem i ojcem. Zaczynam zaniedbywać moją rodzinę, przestaję się dziećmi interesować, żoną, szczególnie żoną, tak? Wszystkie inne rzeczy domowe. Nie, bo ja teraz idę do kościoła, bo teraz są ważne rzeczy duchowe, to kwestia mojego zbawienia.
I zaczynam nie widzieć tego, że Pan Bóg czeka na mnie w moim domu, że chce, żebym się tu zaangażował. Więc potrzebujemy, bym powiedział, rozeznawać, czyli interpretować wszystkie poruszenia, jakie do nas przychodzą. Wszystkie, które przychodzą z jednego czy z drugiego źródła, które są zewnętrzne wobec nas. Jest taka część poruszeń, których nie trzeba rozeznawać, ale o tych teraz nie będę mówił, żebyśmy sobie nie namieszali. Natomiast większość, zdecydowaną większość naszych poruszeń, czyli naszych spontanicznych reakcji wewnętrznych, potrzebujemy rozeznawać, czyli interpretować, bo one w dalszych krokach prowadzą mnie do decyzji, gdzie podejmuję pewne cele, pewne zamiary, z pewną stanowczością, z pewną determinacją, a one ostatecznie prowadzą mnie do działania, do konkretnego działania, które może być dobre, a może być złe. Może być dobre i powiększaniem dobra, a może być pomniejszaniem tego dobra. I żeby nie wpaść w pułapkę złego ducha, który nawet przez pobożności może mnie doprowadzić do mniejszego dobra, potrzebuję, i to jest kwestia mojej wolności, tak, mojego zatrzymania się, mojej refleksji nad tym, co się we mnie dzieje, w tym moim wewnętrznym świecie, to ode mnie zależy, tego nikt za mnie nie zrobi, to się samo nie zrobi. Tu jest moja odpowiedzialność za to, bo ja wtedy odpowiadam za czyny, które, które robię, tak, czyny, które popełniam, dobro albo zło. Tak? Więc potrzebuję to interpretować, nad tym się zatrzymywać, nad poruszeniami, które do mnie przychodzą, które przychodzą do mnie w czasie tych rekolekcji, szczególnie na modlitwie, co Słowo Boże do mnie mówi i tam są poruszenia, jak Słowo Boże na mnie oddziałuje, ale również te poruszenia, które przychodzą do mnie z życia, w ciągu mojej codzienności. Ktoś coś powiedział, coś się wydarzyło, coś przeczytałem, to jakoś na mnie wpływa i chce wywołać we mnie reakcję w postaci decyzji i konkretnego czynu. Moja odpowiedzialność jest za te czyny, ale również za ich początek. I kiedy takie ostatnie dopowiedzenie, kiedy w spowiedzi często zajmujemy się tylko tym, co zrobiłem, czyli jaki czyn popełniłem, a jaki nie, to już widzimy, że to jest trochę mało, bo ja mogę ciągle te same grzechy popełniać, te same czyny, nie sięgając do ich źródeł, skąd one powstały, z jakiego poruszenia, z jakiego dotknięcia i który to był duch, który mnie dotknął. Czy duch dobry, czy duch zły poruszył mnie. Tak? Poruszył mnie, czyli wzbudził jakąś, jakąś myśl, jakąś intuicję, żebym zrobił tak czy inaczej. Ja za tym poszedłem. Czasem bez świadomości i bez rozeznania.
Z tym rozeznaniem, z tą interpretacją jest też potrzebna świadomość siebie samego. Co się w moim wewnętrzu, wewnętrznym świecie dzieje. Tej świadomości sobie i Wam życzę, tego rozeznania, tej interpretacji, a przede wszystkim odczuwania poruszeń. To jest wielkie bogactwo naszego życia wewnętrznego, dlatego że to jest głos Pana Boga, który też do nas mówi. Oprócz tego, że może być też innym głosem w nas, ale przez te poruszenia mówi też do nas Pan Bóg, więc potrzebujemy nasłuchiwać, być otwartymi i równocześnie interpretującymi, rozeznającymi to, co się we mnie dzieje, po to, aby moje życie, czyli moje konkretne czyny, moje konkretne działanie było rzeczywiście coraz bardziej zgodne z wolą Bożą, czyli zgodne z dobrem, z miłością, z prawdą, z pięknem. Niech to się w nas wydarza. Pozdrawiam, zostańcie z Bogiem.